Witajcie kochani. Na fali piątkowego live'u ze Scrawrlboxem postanowiłam spróbować tych markerów w odsłonie akwarelowej, więc zabrałam się za tworzenie kolejnej pracy. Też wykorzystuję taśmę washi, bo to, w jaki sposób zrobiliśmy tamtą pracę na tamtym live'ie, bardzo mi się podobało, dlatego stwierdziłam, że i tym razem wypróbuję washi i zobaczę, co mi z tego tak naprawdę wyjdzie. Nakładam te markery na paletkę, żeby mi było łatwiej z nich korzystać jako z akwareli i powoli zaczynam wypełniać te moje przestrzenie, które tutaj widzicie. Staram się wykorzystywać wszystkich tych markerów, które były w zestawie, żeby zobaczyć, jak one będą wyglądały, jakie dokładnie będą miały kolory na papierze, kiedy będą rozwodnione, kiedy nie będą tak intensywne jak wtedy, kiedy używaliśmy ich bezpośrednio z markera. I powiem Wam, że podoba mi się ta kolorystyka i też przez to, że ten papier nie jest typowo akwarelowy, to zaczęły tutaj powstawać mi takie malutkie, drobniutkie kropeczki, jakby ten papier w niektórych momentach wsysał kolory troszeczkę bardziej i zaczęły mi się tworzyć um, taka dodatkowa struktura, co mi się strasznie spodobało i fajnie mi się pracowało generalnie z tymi markerami, właśnie rozwadniając je, właśnie nakładając je pędzlem, co w moim przypadku przecież nie jest takie oczywiste, bo ja jednak lubię, kiedy kolor jest bardzo intensywny. I ja oczywiście wykorzystam je też z markera bezpośrednio, nakładając na papier, natomiast do tła naprawdę świetnie się sprawdziły. Kto by się spodziewał, że markery od firmy, która kojarzy mi się tak naprawdę z biurowym wyposażeniem, ma takie fajne markery. I tak samo jak na live'ie, tak i tutaj wzięłam cyrkiel, żeby narysować sobie koła, no bo ja po prostu lubię koła i stwierdziłam, że ono tutaj będzie tak samo pasować jak w poprzedniej pracy, ale będzie to takie obramowanie jakby konkretnego wzoru. Postanowiłam stworzyć tutaj drzewo życia. Nie wiem, skąd mi ten pomysł przyszedł do głowy, ale stwierdziłam, że hmm, okej, nie ma sprawy, robimy drzewo życia, ale w postaci medalionu, stąd to koło. I w sumie powiem Wam, że wcale nie planowałam tego nagrywać. To miało być taka moja niedzielna refleksja, taki odpoczynek, po prostu chwila, żeby się pobawić nowymi zabawkami.
Ale w sumie uznałam, że wcisnę ten przycisk nagrywania, bo czemu nie? Może akurat będzie dodatkowy film, może będę mogła się z Wami podzielić jakby tym moim niedzielnym spotkaniem z markerami i może coś z tego stworzycie również Wy, że może ta praca Was zainspiruje. Tak więc miałam w głowie wiele wątpliwości, ale jednak jesteśmy, jednak widzicie ten film. Może nawet nie dlatego, że ta praca jest jakaś przełomowa, wspaniała, cudowna, ale sprawiła mi dużo przyjemności, sprawiła mi dużo relaksu i naprawdę fajnie mi się korzystało z tych przyborów i cała ta praca mi się po prostu podoba. Zresztą drzewo życia jest mega inspirujące i myślę, że, że każdy przynajmniej raz w życiu powinien stworzyć w jakiś sposób drzewo życia. Nie mówię, że koniecznie malować. Można sobie wyszyć, wykleić, zmakramować, <laughs> jakkolwiek macie ochotę, jakkolwiek potraficie, ale jest to bardzo fajny motyw. Na początku powiedziałam, że w sumie nie za bardzo wiem, skąd mi się wziął ten pomysł z głowy, ale <laughs> po prawej stronie mojego biurka wisi przepiękna makrama zrobiona przez Beatkę, która jest drzewem życia. <laughs> Przypuszczam, że to po prostu inspiracja, którą mam tak naprawdę na wyciągnięcie moich oczu. <laughs> No nie dosłownie, ale widzę tą makramę codziennie i pewnie ona mnie po prostu zainspirowała do zrobienia tego podświadomie, bo dopiero teraz, kiedy zastanawiałam się, co dalej Wam powiedzieć, <laughs> no to spojrzałam na tą makramę i mówię, o Gocha, ty to jesteś genialna, nie ma co. Mam teraz ubaw z samej siebie, ale w sumie nawet dosyć często mi się to zdarza, że nie zdaję sobie sprawy, że coś mnie zainspirowało, że zobaczyłam coś, co później wykorzystuję w moich pracach i dopiero po przeanalizowaniu, po głębszym zastanowieniu się, skąd mi się to wzięło, po rozejrzeniu się dookoła, takie jest, aha, okej, dobra, <laughs> nie było tematu. Jak widzieliście, tak naprawdę naszkicowałam sobie tylko główny pień i korzenie, żeby było mniej więcej na środku i żeby mi się to wszystko zmieściło. Natomiast górna część tego drzewa była przypadkowa. Jak coś tam udało mi się domalować, tak też robiłam i nie zastanawiałam się nad tym zbyt długo. Natomiast liście to tak jak widzicie, wzięłam po prostu markera i go przyciskałam do papieru w różnych kierunkach, żeby jednak ta końcóweczka była spiczasta, a grubszy ten element był bliżej gałęzi i tak po całości jechałam. Jakkolwiek udało się przystemplować w zasadzie a tego markera, tak też wychodziło. I tak mi powstało moje drzewo. Ono nie jest skomplikowane, ono też nie wymaga jakichś wielkich umiejętności. Jestem przekonana, że każdy jest w stanie coś takiego narysować, zwłaszcza jeżeli ma cyrkiel, bo najtrudniejszy etap tej całej pracy to było koło, a cała reszta, no wszyscy w podstawówce rysowaliśmy różnego rodzaju drzewa, dlatego jestem pewna, że każdy z Was jest w stanie sobie coś takiego narysować. A, a ja tutaj jeszcze dodatkowo wzięłam złoty marker i w kilku miejscach po prostu zakolorowuję liście, żeby było kilka takich błyszczących, troszeczkę innych niż cała reszta, no bo przecież zawsze jest fajnie, jak coś się błyszczy, <laughs> przynajmniej u mnie. Ja tak lubię. No i to prawie że koniec tego naszego drzewa. Jeszcze będzie tutaj kilka highlightów, e, kilka takich kropeczek w różnych miejscach, żeby uzupełnić, e, tą pracę, ale szczerze mówiąc, one nie były konieczne, ale mi się tak dobrze to rysowało, że nie chciałam skończyć. E, chciałam tworzyć dalej i dalej, dlatego coś tam jeszcze sobie dorysowuję, e, bo po prostu jest to mega przyjemne. A tym bardziej Wam polecam, żebyście spróbowali zrobić coś takiego i wcale nie musicie wykorzystywać do tego washi. Ja ją wzięłam na fali właśnie tamtego live'a, e, ale tak naprawdę to nie było wcale konieczne. E, Washi pomogło mi po prostu stworzyć trochę inne tło. E, dzięki temu mam po prostu te kolory w różnych miejscach, a nie jest tylko jeden, e, gdzieś tam rzeczywiście w tle. Mm, no i, i tak naprawdę to, to, to by było tyle. <laughs> Po ściągnięciu washi całkiem fajny daje to efekt. No to muszę przyznać, że, że jest to po prostu troszeczkę, e, inny wygląd, e, ale tak jak mówię, no absolutnie nie jest konieczny, mm, i tak naprawdę można tu było jeszcze wziąć ten brązowy marker, e, i w tych miejscach, gdzie stworzyły się takie białe linie, zrobić linie, e, brązowe, mm, bo to może, może dodałoby coś takiego fajniejszego do, do tej całej pracy. E, natomiast uznałam, że pójdę w drugą stronę, e, i obrysuję sobie na biało, mm, to moje koło, ten mój medalion, e, żeby właśnie było to bardziej spójne. Chyba tym razem chciałam, żeby to było troszeczkę bardziej jasne, e, a nie takie intensywne, e, jak to, co widzicie obok. E, no i to by było tyle. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj jesteście, e, i że z-, mnie oglądacie. Mam nadzieję, że chociaż trochę zainspirowała Was ta praca do tworzenia. E, także dajcie znać, co o tym myślicie. A ja już bardzo Wam dziękuję, e, i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!